Ta sałatka ze stekiem z rostbefu wołowego, którą dostarczył mi sklep BBQ.PL, jest po prostu genialna. Pokażę Wam, jak ją w prosty sposób przygotować. Osusz steka, posmaruj olejem i dopraw solą i pieprzem. Następnie przygotuj dressing. Do miseczki dodaj 3 łyżeczki sosu rybnego, 1 łyżkę cukru palmowego, sok z połowy limonki, 1 ząbek czosnku przeciśnięty przez praskę oraz jedną papryczkę chilli. Wszystko dokładnie wymieszaj. Do miski wsyp miks ulubionych sałat, trochę drobno posiekanej kolendry i kilka liści posiekanej mięty, jedną małą czerwoną cebulę oraz kilka pomidorków koktajlowych, jednego ogórka zielonego oraz 2-3 rzodkiewki. Steka usmaż na grillu lub na patelni. Daj mu chwilę odpocząć. Pokrój w cienkie plastry i wyłóż na sałatkę. Całość polej wcześniej przygotowanym sosem. Kochani, sklep BBQ.PL ma w swojej ofercie oryginalną amerykańską wołowinę dostarczaną również online, więc teraz zamawianie mięsa najwyższej jakości przez internet to kwestia kilku kliknięć. Paczki dostarczane są w chłodniczym opakowaniu i dobrze zabezpieczone, co daje gwarancję jakości.